Jak trudna jest pompka na rękach? W tym filmie odpowiem na to pytanie, pokazując Wam drogę, jaką przebyłem w nauce tego ćwiczenia. Opowieść zaczniemy ponad rok temu. Pokażę Wam moje pierwsze podejścia i wytłumaczę ćwiczenie, którym najlepiej mi się tę pompkę trenowało. Będą wykresy wizualizujące mój progres w czasie, bo każdą serię zapisywałem, no prawie każdą. Oraz opowiem o negatywnych momentach podczas takiego treningu.
Bo oj, wierzcie, miałem ich ostatnio naprawdę dużo.
Całość oczywiście podsumujemy i zakończymy kilkoma radami, które powiedziałbym sobie na początku tego wyzwania. A to wszystko przy trenowaniu tej figury zaledwie 2 razy w tygodniu. Początek tej przygody miał miejsce ponad rok temu, kiedy wrzuciłem film podsumowujący moją naukę przejścia z frogstanda do handstanda. Tak więc to był mój background. Mniej więcej od 2 lat coś ćwiczyłem, rok ćwiczyłem trochę poważniej handstanda i zdecydowałem, że w końcu to pora na pompkę na rękach. Zaczynamy kolejną przygodę dzisiaj. Tak więc nie czekając zbyt długo, sprawdziłem, jak mi to idzie dnia pierwszego. I proszę, wytrzymajcie chwilę. Specjalnie tutaj nie daję żadnych cięć, żebyście zobaczyli, jakim ciężarem dla mnie było w ogóle zatrzymanie się, powolne zejście w dół, żeby się nie wywrócić. I po raz kolejny poczułem, że o, to jest ciężkie, to będzie zabawa. Nie rozmyślając nad tym jakoś dłużej, rozpisałem sobie początkowe ćwiczenia. Pierwszym celem, który sobie stawiam i który będę próbował już od dzisiejszego treningu, to negatyw pompki na rękach. Chciałbym zejść na dół i umieć przytrzymać tę pozycję. O wstawanie będę się martwił potem, to jest pierwszy krok. Drugi krok, który będę robił pobocznie, równolegle, to jest w pozycji pajka podnosić nogi i również przytrzymywać tę pozycję i jeszcze umieć wracać tymi nogami na dół, a później się zobaczy. Pierwsze, co odczułem na pewno, to dosyć duże obciążenie siłowe.
Uff, niekontrolowane. Ale to jest ciężkie. Fuck!
Moje ręce i barki były trochę zaskoczone tym, jakim ciężarem trzeba tam manipulować.
O kurwa, podniesienie tego.
Wszystkie te ćwiczenia sprawiały, że czułem się trochę niegotowy. Jasne, może robiłem kilka powtórzeń, ale czułem, że moja technika nie jest odpowiednia. Czułem, że jestem naprawdę przy granicy moich sił. No i jak to zwykle bywa, gdy wkracza się na nowy teren, sprawiało mi to trochę dyskomfortu.
Już brakuje oddechu tam na dole. Siłę jakby w ramionach czuję, ale mam wrażenie, że mi całe ciało puszcza.
Z racji, że robienie negatywów nie sprawiało mi zbyt dużej radości, czułem, że jeszcze tego nie umiem dobrze zrobić, to wymyśliłem inne ćwiczenie.
Tak, moi drodzy, chodzi o ten klocek przede mną, który jest po prostu wyznacznikiem tego, jak nisko mam zejść. Przynajmniej na razie. Niby nic wielkiego, ale już widać, że coś rusza do przodu.
Dwa.
Wydawało mi się to całkiem sensowne, że jak już będę miał zrobić kilka takich, to zejście trochę niżej będzie też do ogarnięcia. A później trochę niżej i trochę niżej, trochę niżej, aż dojdę do ziemi. No i kurde, czułem, że rozgryzłem, nie? Tutaj pragnę zaznaczyć, żebyście nie zdobyli sobie takiego fałszywego poczucia, że każde podejście, do którego podchodzę, mi wychodzi. Pokazuję tutaj tylko te, w których jest co pokazać, a większość powtórzeń wyglądała niestety w taki sposób. I tak mi się to ćwiczenie spodobało, taki zapał na to złapałem. Zaczynając od 3 serii tego ćwiczenia, właściwie moje treningi przeszły na robienie tylko i wyłącznie tego ćwiczenia. Oczywiście była rozgrzewka, lekkie rozciąganie, a później seria za serią tych powtórzeń. Ile dam radę, nie? Pierwsze, co zauważyłem, to że to ćwiczenie w bardzo dużej mierze polega na psychice.
Czasami mam takie dni jak dzisiaj, gdzie no po prostu mi te powtórzenia nie siadają.
I nie chcę tutaj, żebyście mnie źle zrozumieli. Na sile też polegało. Ale wyniki, gdy podchodziłem do tego, a zobaczę, co się stanie, a gdy podchodziłem w pełni skupiony i nastawiony, że dobra, tym razem mi wyjdzie, różniły się diametralnie.
Wow!
Prostota tego ćwiczenia pozwoliła mi łatwo śledzić progres. Nie zawsze z treningu na trening był on zauważalny, ale dzięki zapisywaniu moich powtórzeń wiedziałem, że jestem na dobrej drodze. Ustawiłem jasne zasady. Powtórzenie jest zaliczone tylko wtedy, gdy dotknę nosem stojącego bloczka i wyjdę z powrotem na górę, utrzymując handstanda. Gdyby powrót się nie udał, to powtórzenie zaliczam jedynie połowicznie. Tutaj dobrze zaznaczyć, że moja maksymalna liczba powtórzeń była znacznie wyższa od średniej liczby powtórzeń. A to i tak przy założeniu, że zaczynam liczyć serię dopiero gdy zacznę schodzić w dół. Czyli wszystkie nieudane podejścia nawet nie liczyłem jako osobne próby. Ale jak widać, oba wykresy, i ten z maksymalną liczbą powtórzeń, i ten ze średnią, pięły się do góry. Szło mi tak dobrze, że postanowiłem, że to już czas.
Moi drodzy, nadszedł czas postępu. Nadszedł czas, żeby pójść ten poziom wyżej.
I tak podjąłem się kolejnego poziomu trudności. No, to może przewińmy. Jeszcze. Dobra. Pogłębiając swój ruch o zaledwie 8 cm, zmniejszyłem liczbę swoich powtórzeń z 6 do 2, co idealnie pokazuje, jak duży wpływ ma zakres ruchu na trudność wykonywanego ćwiczenia.
Jak jest się już niżej, trzeba się podnieść.
Piecze, piecze, ale tak fajnie. Początki były trudne, na tyle trudne, że postanowiłem nie rezygnować z poprzedniej wersji ćwiczenia, bo czułem, że ona mi daje jednak trochę więcej i końcem końców ćwiczyłem oba warianty. Dnia 91 wyczułem, że kurczę, czuję się pewnie, może spróbuję. I spróbowałem. Spróbowałem raz, drugi raz, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Ja wiem, że dzieli mnie tyle. Ja wiem, że to jest do zrobienia dzisiaj. Tylko trzeba odpowiedniej ilości prób. Jak się odpowiednio kość potoczy, jak odpowiednio moneta spadnie, to się uda. Każde powtórzenie, które tego dnia wykonywałem, było tak blisko, że dosłownie czułem, no, jakbym zdjął te skarpetki, to by się udało. I gdy tak powoli zużywałem swoje siły, dostałem sygnał, że lepiej chyba już skończyć. I potem nadszedł czas regresu. Jak to bywa z takimi postanowieniami, ćwiczeniami, które rozciągają się w czasie, ewidentnie dobierały mi się myśli do głowy, że czemu mi to tyle zajmuje? Przecież to wydaje się całkiem proste, nie? Umiałem wstać z frogstanda do handstanda, to zrobienie jednej pompki powinno być bardzo proste. Co jest? Co robię źle? Może nie powinienem odpuszczać innych ćwiczeń? Może powinienem ćwiczyć więcej? Generalnie gdzieś tam z tyłu głowy zaczęły pojawiać się wątpliwości. A ja stawałem się lekko niecierpliwy. Dla testu spróbuję sobie obrócić klocek z tego poziomu na ten dzisiaj. Po raz pierwszy. Czuję, że chcę popróbować. Bardzo mnie ciągnie do tego. I pomimo tego, że no, poszło mi całkiem nieźle. Zobaczcie tutaj. Lekkie zachwianie, wyłapałem równowagę. I jeszcze podjąłem się kolejnego powtórzenia i wyszedłem. Prawie. To i tak czułem narastającą dyssatysfakcję. Ciągle ćwiczyłem i zapisywałem powtórzenia na wysokość 22 cm i widziałem, że coś tam utknęło. W ostatnich kilkudziesięciu dniach nie za bardzo czułem, że ten wykres idzie do góry. Wykres średniej liczby powtórzeń na serię wyglądał jeszcze gorzej. Z perspektywy czasu wiem, że moja siła i tak rosła. Technika się polepszała. Po prostu liczby nie odzwierciedlały tego jeden do jednego. Tak więc dni mijały, na treningach naprzemiennie albo kwestionowałem sens tego wszystkiego, albo bawiłem się wyśmienicie. Aż do dnia 150. Ah, piękna chwila. Czułem, że coś się święci. Pomyślałem, że spróbuję. I zabrakło. Oczywiście spróbowałem jeszcze raz. Tu poszło już trochę lepiej. Za trzecim razem udało mi się wyjść, ale nie udało mi się utrzymać pozycji. Natomiast za czwartym razem wszystkie wyuczone automaty zadziałały jak w zegarku. Każde drgnięcie zostało skontrowane siłą mięśni. Pełne skupienie. Wyszedłem, byleby utrzymać.
Jest!
No aż się k***a pogubiłem w tym, jak wyrazić swoją radość. Ja pierdolę. Ale to jest szczęście, radość. Wow, osiągnąłem to. Wow. Czuję, że to było wyjście całkiem opanowane. Tam końcówkę tak trochę wypchnąłem i potem tylko trzymać kciuki, żeby się nie zwaliło. Ale overall już czuję, że na następnym treningu też mi się uda. Zobaczymy. Teraz tylko to doszlifować, żeby siadało. I moi drodzy, pewnie w tej chwili zastanawiacie się, dlaczego ten film trwa jeszcze drugie tyle. Otóż szlifowanie tej umiejętności okazało się o wiele trudniejsze niż dotarcie do tego momentu. Ale w tej chwili jeszcze o tym nie wiedziałem. Wow, no i co, i co? 3 minuty radości i już myślę, jaki kolejny cel sobie obrać. <laughs> Chłopie, ty się skup na razie na tym, ja ci dobrze radzę. Jak to bywa w kimś, kto jest w tak gorącej wodzie kąpany, jak tylko poczułem krew pompki na rękach na moim języku, to odpuściłem wszystkie inne ćwiczenia. Od teraz była tylko próba zrobienia pompki na rękach. I jedna za drugą. Już nawet nie robiłem tych mini pompek. Przez chwilę miałem taki tunnel vision, że będę robił tylko i wyłącznie pompki na rękach. Nie ukrywam, satysfakcja w tym ćwiczeniu jest niesamowita. Nagle jak się wykona to jedno powtórzenie i ono siądzie, no jakby się latało, nie? Coś, co wcześniej było tylko gdzieś tam na horyzoncie marzeń, w tej chwili jest tutaj, w naszej dłoni, nie? I to jest bardzo satysfakcjonujące uczucie, ale jak widać, wydaje mi się, że potrafi zaślepić czasami. Za bardzo dążyłem do tego uczucia, zamiast skupić się na podstawach. Tak to już bywa czasami. Ale raczej wszystko zmierzało w odpowiednim kierunku. Powoli progresowałem, aż dnia 200 udało mi się zrobić dwa pełne i prawie trzecie powtórzenie. Byłem wtedy królem świata, zaufajcie mi, nic nie stało mi na przeszkodzie. Nic poza powrotem do naszego pięknego kraju w środku zimy. Dla kontekstu cały poprzedni rok spędziłem na Malcie razem z Doro. Tam żyliśmy, trenowaliśmy i tak dalej. I na początku tego roku wróciliśmy do Polski. I tak mój organizm przyzwyczajony do maltańskiego klimatu, gdy zetknął się na dłuższy okres czasu z polską zimą, z krakowskim powietrzem i z tymi sierściuchami, na które mam alergię, no to niestety rzeczy zaczęły się trochę sypać. Przede wszystkim alergia. Każdego dnia zacząłem się budzić zasmarkany, dusiłem się, miałem zaczerwienione oczy, wszelakie leki ledwo co pomagały. Problem z oczami był coraz mocniejszy. Dodatkowo przyszło przeziębienie.
Co Polska robi z człowiekiem?
I to naprawdę ciężkie.
Jesteśmy na skraju życia, chorujemy, jest przejebanie, już nie wiemy, jak wygląda prawdziwe życie.
I co? Po przeziębieniu już myślałem, że dobra, były potknięcia, wracam do boju. To se wróciłem. Dostałem jakiegoś zakażenia na oku. Ja teraz wam to pokażę, ale to nie będzie ładny obrazek. Takie coś mi zaczęło rosnąć na oku. Jechałem z tym do lekarza, musiałem stosować antybiotyk. No generalnie przez ponad miesiąc byłem wyjebany z gry. Bardzo mnie to denerwowało. Bałem się myśleć o tym, co będzie, jak wrócę na siłownię. W tym okresie gdzieś tam dałem radę wcisnąć bardzo delikatne ze 3 treningi w domu. I to były treningi, które polegały na wejściu kilka razy na ręce i okej, może przystopuję. No i dobra, jak bardzo spadła moja forma przez ten czas? No to słuchajcie, przez kolejne 4 miesiące nie udało mi się wrócić do 2 powtórzeń ani razu. Przez kolejne 4 miesiące nie sięgnąłem tej poprzeczki, która była postawiona przed chorobą. Zazwyczaj jak się idzie na trening, to się wraca z lepszym humorem, bo odwaliłeś to, co trzeba było odwalić. No ja czasami miałem takie treningi, że se chciałem w łeb strzelić, jak mi nic nie szło, nie? Jak ani razu nie udało mi się zrobić chociaż jednej pompki, to ja już pomyślałem, no co jest Te negatywne głosy, które są gdzieś tam w głowie, zazwyczaj przyciśnięte na swoje miejsce, zaczynają być trochę głośniejsze.
Minął już chyba rok, od kiedy zacząłem się uczyć pompki na rękach. I jasne, początkowo nie zakładałem, że będzie to szybkie. I od kilkunastu treningów, czyli kilku miesięcy, mam wrażenie, że spadam w dół. Z każdym kolejnym treningiem mam w ogóle problem zrobić jedną pompkę na rękach. Teraz na przykład nie zrobiłem ani jednej. I tylko chciałem się podzielić, chciałem się wyżalić, chciałem wam ponarzekać. I zawrzeć trochę tych elementów negatywnych, bo oj, wierzcie, miałem ich ostatnio naprawdę dużo. Na każdy trening mnie wkurwiał.
Trochę to zajęło, ale w końcu zdobyłem się na tą decyzję. Decyzję, która nigdy nie jest prosta. Decyzję o zrobieniu krok w tył. Postanowiłem, że od teraz, zamiast robić pełne pompki, będę robił tylko negatywy, co przełoży się oczywiście na większą ilość powtórzeń, dzięki czemu będę mógł lepiej docisnąć się siłowo i bardziej skupić na technice. I też nie szło mi to za dobrze. Cały czas gdzieś ta równowaga i ta psychika, no, były takie roztrzęsione. Postanowiłem, że muszę trochę zwolnić. Muszę się skupić na posturze. Zacząłem badać, jak wyglądam z boku, gdy robię ćwiczenie, czy faktycznie jestem całkowicie prosty, czy jak robię negatyw, to czy moje ciało jest w linii prostej, czy jest trochę wygięte. Zacząłem tak trochę na spokojniej do tego podchodzić. Mój trening rozpoczynał się wtedy zazwyczaj od rozgrzewki, żeby przypomnieć i na start poczuć, które mięśnie potrzebuję napiąć, żebym faktycznie wyglądał jak linia prosta, stojąc w tym handstandzie. Następnie przechodziłem do ćwiczenia najważniejszego, czyli w danym czasie negatywu pompki na rękach. I też przez znaczną większość treningu robiłem po prostu to ćwiczenie. Dociskałem się jeszcze ćwiczeniami o podobnym wyglądzie, czyli pompki na podwyższeniu, pike pompki, no i na sam koniec jeszcze core.
Ale overall to był ciężki okres. To był okres, gdzie ja już chciałem trochę kończyć to wideo, ale nie chciałem nagrywać, gdy nawet jedna pompka nie do końca mi wychodzi, więc chciałem wrócić chociaż na ten poziom, na którym byłem. Poza samymi negatywami testowałem również inne ćwiczenia. Jednym z nich były pompki na rękach w oparciu o ścianę, która oczywiście zmniejsza nieco trudność ćwiczenia, co tym samym przekłada się na większą liczbę powtórzeń, co w moim odczuciu wpływało pozytywnie na naukę. Kolejnym ćwiczeniem była pompka wspierana gumą. Podobnie jak w oparciu o ścianę odczuwana masa się zmniejsza, ale w tym przypadku trochę bardziej musimy pracować nad balansem. Oba te ćwiczenia, jak i wszystkie inne, pozwalają nieco urozmaicić swój trening i ćwiczyć poszczególne elementy całego ruchu. No i tak to się toczyło. I niestety ten film nie ma jakiegoś zwycięskiego zakończenia. Jasne, udało mi się zrobić 3 i prawie czwarte powtórzenie całkiem niedawno, ale nie czuję, żebym był jakimś wygranym w tej wojnie, nie? Czuję, że to jeszcze jest zadanie domowe, które będę musiał bardzo długo odrabiać. Czuję, że jeszcze jest tam bardzo dużo do nauki. Wypada wspomnieć, czego nauczył mnie ten trening i jakich rad udzieliłbym sam sobie na początku tej drogi. Przede wszystkim to nie omijaj ćwiczeń pobocznych. Ja wiem, pompka na rękach i jej progresje są bardzo satysfakcjonujące, ale jednak są to ćwiczenia ciężkie i nimi nie da się przycisnąć aż tak bardzo, jak ćwiczeniami prostszymi. I tym samym nasz trening nie będzie aż tak owocny, jak mógłby być. Rada druga. Na pewno jakbym zaczynał się uczyć teraz, to poleciłbym sobie popróbować więcej tych ćwiczeń. Pompki o ścianę, pompki z gumą. To były ćwiczenia, które w pewnych etapach tego treningu bardzo dużo mi dały. I trochę żałuję, że nie spróbowałem ich wcześniej. Rada trzecia. Nie przejmuj się. Nie martw się, że dzisiaj pompka ci się nie udała. To normalne przy tej liczbie treningów. Jeśli chcesz to zmienić, to wypada pomyśleć nad częstszymi treningami. I tutaj rada czwarta. To ćwiczyć tego handstanda nawet w domu przez 10 minut dziennie. Bo czasami miałem tak, że jak były 4 dni przerwy, bądź czasami jeszcze więcej między treningami, no to się czułem, jakbym wszystko zapomniał. I ostatnia rada. Pobaw się tym. Od czasu do czasu wrzuć sobie trening, w którym nie masz konkretnej struktury, tylko chcesz się pobawić. Po prostu, bo stanie na rękach to jest dobra zabawa. Zawsze była i będzie. Więc daj se wolne czasem. Dobra. Pompka na rękach to nie jest proste ćwiczenie. To jest najtrudniejsza rzecz, jakiej się uczyłem. Nie dość, że jest niesamowicie obciążające siłowo i to naprawdę, za każdym razem jak podchodzę do zrobienia powtórzenia, to moje ciało mi mówi: nie, no nie chce ci się. Nie, daj spokój, nie? I moja technika się załamuje. Muszę aktywnie mieć w głowie takie: teraz walczymy, nie? Teraz lecimy w ból. Ale oprócz takiej surowej siły, to to ćwiczenie wymaga bardzo dużych pokładów skupienia. Nie mogę myśleć o innych rzeczach. Oprócz tego muszę skupić się na tych wszystkich podpunktach, które przez te 2 lata sobie wyrabiałem. Bijanie palców w ziemię, utrzymywanie środka ciężkości na środku dłoni, spięty brzuch, pośladki, łopatki wygięte, patrzenie się w jeden konkretny punkt przed siebie, nawet zgranie rytmiczne oddechu z schodzeniem w dół. No na bardzo dużo rzeczy tam trzeba zwracać uwagę i najważniejsza z nich, no trzeba wizualizować sobie poprawnie wykonane ćwiczenie. Jak gdzieś wchodzi wątpliwość w głowie, to ma nie... No, mnie to zaskoczyło, jak duże znaczenie to ma w tym, czy to się uda, czy nie. Ja muszę wiedzieć, że to się uda, żeby to się udało. A jak nie wiem, no to kurczę, to... Żeby nie było. Czasami się zdarzają takie powtórzenia, że wejdę, hop, siup, hop, udało się. Jednak w większości przypadków trzeba zrobić i dopiero. Aha, też ważna rzecz. Zapraszam na Instagrama. Myślę, że jeżeli interesują Was takie tematy, to mój Instagram Wam się spodoba. Czasami jakieś rolki fajne wejdą, jakieś montaże, a czasami jakieś przemyślenia odnośnie tego, co dzisiaj do mnie doszła ta myśl, która wydaje mi się całkiem pomocna w nauce kalisteniki. Tak więc zapraszam.